Małpiszon Gniewcio recytuje. Adam Wieszczu Mickiewicz, Stepy akermańskie. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Kurwa, wóz nurza się w zieloność i jak łódka brodzi, kurwa, śród fali łąk szumiących, kurwa, śród kwiatów powodzi. Kurwa, omijam koralowe ostrowy Burzanu. Elo. Już mrok zapada, kurwa, nigdzie drogi, ni kurhanu. Ja pierdolę, patrzę w niebo, kurwa, gwiazd szukam, przewodniczek łodzi. Ja pierdolę, tam z dala błyszczy obłok, czaisz? Tam jutrzenka wschodzi? Czaisz? To błyszczy Dniestr, kurwa, to weszła lampa Akermanu. Elo. Stójmy w chuj, mordo, jak cicho, w chuj, mordo, słyszę ciągnące żurawie, kurwa, których by nie dościgły źrenice sokoła. Ja pierdolę, słyszę, kurwa, kędy się motyl kołysa na trawie, kurwa, kędy wąż śliską piersią dotyka się zioła. Elo, w takiej ciszy, mordo, tak ucho natężam ciekawie, kurwa, że słyszałbym głos z Litwy. Elo, mordo. Jedźmy, kurwa, nikt nie woła, w chuj.